Z czystym powietrzem jest tak, że nie myślimy o tym, jak jest dla nas ważne, dopóki nie zacznie nam go brakować. Dlatego kwestie ochrony środowiska i analiza wpływu człowieka na jakość powietrza nabierają dzisiaj coraz większego znaczenia. Wraz ze świadomością rośnie też liczba regulacji prawnych, a to staje się kolejnym wyzwaniem dla przedsiębiorców. Proponujemy kompleksowe wsparcie, dopasowane do przedmiotu działalności oraz indywidualnych potrzeb w zakresie obszaru oddziaływania na powietrze. Regulacje środowiskowe, w których dopełnieniu zapewniamy nasze wsparcie, to na przykład raporty do KOBiZE. Dotyczą przedsiębiorstw, których działalność powoduje emisję gazów i pyłów do powietrza. Zakres naszych usług to m.in. rejestracja w bazie, sporządzanie raportów, identyfikacja emisji do powietrza, które rzeczywiście wymagają raportowania. Weryfikujemy także dotychczas składane raporty w zakresie zgodności ze stanem rzeczywistym, czy też opłaty za korzystanie ze środowiska związane z wprowadzaniem gazów i pyłów do powietrza. Kolejnym przykładem regulacji z obszaru oddziaływania na powietrze jest unijny graniczny podatek węglowy, CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism. Mechanizm dostosowywania cen na granicach z uwzględnieniem emisji CO2 to kluczowy system w nowym Europejskim Zielonym Ładzie. Importerzy towarów objętych CBAM, takich jak cement, energia elektryczna, nawozy, stal, aluminium, chemikalia organiczne, tworzywa sztuczne i artykuły z nich wytworzone, będą zobowiązani do raportowania emisji wbudowanych w towary i do zakupu oraz umarzania certyfikatów CBAM. W tym zakresie proponujemy szkolenia, usługi compliance, czyli przygotowywanie sprawozdań i wyliczeń, bieżące wsparcie oraz monitorowanie zmian. Naruszenia we wszystkich wskazanych obszarach mogą wiązać się z realnymi konsekwencjami dla osób odpowiedzialnych, stwierdzeniem zaległości podatkowej, od której naliczane są odsetki, oraz dodatkowymi karami finansowymi dla przedsiębiorcy, czy po prostu utratą wizerunku. Stąd tak ważne jest upewnienie się, czy wypełniamy przewidziane obowiązki prawidłowo. Więcej szczegółów na stronie internetowej PwC oraz w naszych mediach społecznościowych.